Trener zespołu Poprad Muszyna Mariusz Merklinger po meczu w Drwini z zespołem G K S Drwinia. No, mecz był wyrównany, bo można powiedzieć, że szanse na obie strony się mnożyły, no ale cóż, niewykorzystane. Czyli można by to, jak trener ocenia, bo ja z punktu reporterskiego mogę śmiało stwierdzić, że mecz niewykorzystanych szans. Jak to trener ocenia?
Wydaje mi się, że stworzyliśmy mimo wszystko bardziej klarowne te sytuacje, chociaż Drwina miała na samym końcu dwie fajne sytuacje, ale z przebiegu meczu wydaje mi się, że to my stworzyliśmy jednak klarowniejsze te sytuacje, jednak lepsze te sytuacje i powinniśmy ten mecz wygrać. Tak jest moje zdanie. Uważam, że straciliśmy dwa punkty, bo nawet na tym boisku, które pozostawia wiele do życzenia, staraliśmy się grać w piłkę i, i inaczej powinniśmy ten mecz wygrać.
No warunki są, jeśli chodzi o boisko, jednakowe dla wszystkich. No, od rana padał deszcz do godziny jedenastej prawie, no ale to nie zmienia tego, że no, warunki były te same dla, dla jednego i drugiego zespołu.
Oczywiście, że tak.
Trenerze, ostatni mecz czeka Was z liderem, nie?
Oczywiście i nie możemy się doczekać, bo y, ty, <laughs> takie mecze, no takie mecze się gra i gramy u siebie. E, no i czekamy na ten mecz. Nie mówię, że byliśmy już myślami przy tym meczu, no ale z niecierpliwością i, i lekkim chęcią rozegrania tego meczu, e, no bo chcielibyśmy pokazać się w tej lidze, nie przegrywając już trzynastego meczu pod rząd, bo to, bo to taką mamy serię, może nie wygrywamy tego, ale e, chcieliśmy, chcie, chcieliśmy doskończyć tę tą serię nie, nie przegrywając do końca sezonu, a jeszcze dodatkowy smaczek, no to lider. E, wydaje mi się, że potencjał na to mamy i nie mówię, że będziemy faworytem, ale równy z równym się spotkamy i będziemy chcieli zinkasować trzy punkty.
No, z obserwacji wszystkich drużyn, które tutaj grały na stadionie w Drwini w rundzie jesiennej, muszę powiedzieć, że najlepsze wrażenie zrobiliście na mnie osobiście, no i naj, najwyższej poprzeczkę założyliście naszemu zespołowi.
Kwestia jest taka, że y, mamy troszkę tych remisów. Te remisy takie, powiem szczerze, że były nieszczęśliwe, bo gdzieś tam tracimy te bramki tak głupio i, i ogólnie dużo tracimy bramek, no ale y, ja uważam, że na przykład dzisiaj y, drużyna Drwini, graliśmy fajny mecz, ale no nie może być takiej sytuacji, że po raz kolejny jedziemy gdzieś na wyjazd i sędziowie nie czują piłki, w ogóle są jakby w innym świecie, boją się podjąć jakiejś decyzji, nie mówię czy w jedną, czy w drugą stronę, ale po prostu brakuje im charyzmy, brakuje im takich jaj piłkarskich, żeby po prostu czuć to, że w każdym momencie trzeba po prostu podjąć ryzyko, ale nie może tak być, że oni całe życie boją się, chowają i, i, i to jest któryś mecz. I to nie mówię, że na naszą korzyść, czy nie na naszą korzyść. Uważam, że to jest jakiś tam problem i I powinno się to jakoś rozwiązać, bo pamiętam, że w trzeciej lidze było dużo lepiej.
No, <laughs> dobrze.
Pamiętam, że było naprawdę dużo lepiej.
No na pewno zdecydowanie inny poziom zupełnie gry, ale y, y,
Ale nie, nawet nie chodzi mi o grę, no bo to uważam, że my może nawet troszkę lepiej gramy niż w trzeciej lidze, bo mamy na to predyspozycję. Mhm. I nawet troszkę innych zawodników, młodszych, no bo ja mam bardzo młody zespół, trzeba sobie powiedzieć, że dzisiaj nie wiem, czy mieliśmy w średnim wieku dwadzieścia trzy lata, w ostatnim meczu dwadzieścia lat średnia wieku. To jest bardzo, bardzo fajne. No ale czasami tak się, tak jak dzisiaj, to mi się troszkę odniechciewa, no bo nie mówię, że to było tylko w naszą stronę, nie mówię, że to nam pomagało, ale w dwie strony było bardzo różnie, jeśli chodzi o sędziowanie.
no cóż, sędziowie są sędziowie, ich zdanie się liczy na boisku i póki co tak jest <laughs> i myślę, że tak będzie.
I oczywiście, oczywiście. Oczywiście. I będzie do samego końca, nie chcę narzekać, no ale mówię, że to, to jest któryś mecz, że coś tam inaczej było kiedyś, o może tak powiem.
Dobra, dziękuję serdecznie i powodzenia w następnym.
Dziękuję bardzo. Nie dziękuję.